Królowa Śnieżka. Pewnego razu w środku zimy płatki śniegu sypały się z nieba niczym pierze, a królowa siedziała przy oknie obramowanym czarnym drewnem hebanowym i szyła. A gdy tak szyła, przypatrując się spadającym płatkom, ukłuła się igłą w palec i trzy krople krwi spadły na śnieg. Czerwony kolor tak pięknie wyglądał na białym śniegu, że pomyślała: ach, jakżebym chciała mieć dziecko białe jak śnieg, rumiane jak krew i czarne jak drewno w ramie okna. Niedługo później urodziła córeczkę. Dziewczynka była biała jak śnieg, rumiana jak krew, a włosy miała czarne jak heban i dlatego nazwano ją Śnieżką. Jednak tuż po urodzeniu dziecka królowa zmarła. Minął ponad rok i król ożenił się ponownie. Jego żona była piękna, ale dumna i zarozumiała. Nie znosiła tego, kiedy ktoś przewyższał ją urodą. Miała cudowne lustro, przed którym często stawała. Przeglądając się w nim, mówiła: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, czy jest kto piękniejszy na świecie? A lustro odpowiadało: Piękna jesteś, królowo, nikt cię nie przewyższa urodą. I królowa była zadowolona, bo wiedziała, że lustro mówi prawdę. Śnieżka jednak z wiekiem stawała się coraz piękniejsza, a gdy skończyła 7 lat, jej uroda olśniewała niczym jasność dnia, także dziewczynka stała się piękniejsza od samej królowej. I gdy ta pewnego dnia spytała lustro: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, czy jest kto piękniejszy na świecie? A lustro odpowiedziało: Tyś, królowo, od innych ładniejsza, ale Śnieżka od ciebie po stokroć piękniejsza.